Współpracę z Fale Loki Koki cenię sobie za profesjonalizm, za doradztwo. Doradca pomaga mi w świetnej kondycji salonu, czyli utrzymania zawsze produktów na stanie. Dowozi, jest pomocny. Partnerstwo z Fale Loki Koki przynosi mi korzyść rozwijania się, czyli pozyskiwania większej ilości klientów, stanowisk pracy, rozwijania mojej osoby, czyli szkoleń. Fale Loki Koki mają bardzo szeroki asortyment, co w mojej branży jest ważne, żeby miała dużą gamę wyboru produktów i sprzętu w salonie. Jestem bardzo zadowolona z współpracy z Fale Loki Koki.